Ja jestem Krzysiek, a to jest program z serii Stany. Zapraszam. Stan Teksas powstał dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku. Jest dwudziestym ósmym stanem U S A. Graniczy z Oklahomą od wschodu i północy, Nowym Meksykiem od zachodu, Meksykiem od południowego zachodu, Luizjaną i Arkansas od wschodu. Populacja tego stanu wynosi około dwadzieścia dziewięć milionów i zamieszkuje ona teren o powierzchni około sześciuset dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy kilometrów kwadratowych. Określany jest m-, mianem stanu samotnej gwiazdy. Jego motto brzmi przyjaźń, a hymnem jest pieśń Teksas, nasz Teksas. Nazwa stanu pochodzi od słowa taksa, przyjaciel, zapisywanego jako Tejas lub Teksas. W tysiąc pięćset dziewiętnastym roku przybyli na teksańskie ziemię Hiszpanie. W tysiąc osiemset dwudziestym pierwszym roku Meksyk, do którego należał omawiany teren, uzyskał niepodległość, a sam Teksas stał się meksykańską prowincją. Dwu-, drugiego marca tysiąc osiemset trzydziestego szóstego roku proklamowana została Republika Teksasu. Wolny Teksas pokonał Meksykanów. W tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku John Tyler, prezydent U S A, zdecydował o aneksji Teksasu. W tym samym roku Teksas wydał zgodę na aneksję i stał się dwudziestym ósmym stanem. Teksas składa się z dwustu pięćdziesięciu czterech hrabstw. Stolicą stanu jest Austin, a gubernatorem sześćdziesięciopięcioletni republikanin Greg Abbott. Do pięciu największych miast tego stanu należą Houston, San Antonio, Dallas, Austin i Fort Worth. Dominują biali nielatynosi, a pod względem religii protestanci. Do stanowych uczelni należą między innymi Texas A and M University, The University of Texas i Texas Tech University. Gospodarka stanowa opiera się na rolnictwie obejmującej między innymi uprawę ryżu, kukurydzy, pszenicy. Lokalne sadownictwo skupia się między innymi na grejpfrutach i pomarańczy. Stan słynie również z wydobycia między innymi grafitu, gipsu i soli kamiennej. Przemysł energetyczny opiera się nie tylko na energetyce wiatrowej, ale również na wydobyciu węgla brunatnego. W Teksasie jest zaawansowany przemysł ciężki, I T, chemiczny i odzieżowy. Swoje siedziby w Teksasie mają takie firmy jak Dell, American Airlines, Continental Airlines, A T and T, Ex-, ExxonMobil Corporation i Frito-Lay. Houston słynie z centrów lotów kosmicznych NASA, które koordynuje wszelkie misje wspomnianej agencji. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że następnym razem spotkamy się już w o piątek, a nie tak jak, e, teraz, czyli jakoś w poniedziałek, jeśli to wrzucę w poniedziałek albo we wtorek, nie daj Boże. Dobrze, więc mam nadzieję, że regularność wróci, tak jak mówiłem na ostatnim luźnym monologu. Luźny monolog będzie za jakiś czas, nie wiem, może za tydzień, będzie z okazji pięciolecia. Może pojawi się tego tygodniowy, ale być może we wtorek, tego ja nie wiem. Ale mam nadzieję, że ja wrócę jednak do tej regularności, bo muszę się ogarnąć z tym. A jeszcze się zaczyna drugi semestr, więc będzie trudniej. Dobra, ale z-, jeszcze raz serdecznie Wam dziękuję za uwagę, to by było na tyle. Ja się z Wami żegnam, ja jestem Krzysiek, a to był program z serii Stany. Na razie.